Witam na kanale DonaRoseDestiny. Rozpoczynamy horoskop życzeń na sierpień dwa tysiące dwudziesty. Horoskop życzeń na lipiec był już na drugim kanale Silla Tarot, natomiast tutaj na tym kanale zrobimy sobie prognozę na sierpień, żeby troszeczkę wybiegnąć w przyszłość, a zresztą już, już sierpień właściwie niedługo się zacznie, więc zobaczymy, dla kogo z Was jakieś życzenie się spełni, a jeżeli się nie spełni, to czy jakieś rady będą, czy jakieś no, ciekawe potencjały się pokażą, może na inny temat, może nie na temat życzeń, może na temat zupełnie jakiś inny, ale warto by było to sprawdzić. Więc do wyboru jest y, oczywiście jeden obiekt. Tym razem obiektami są moje wszystkie trzy różdżki. Jedna różdżka w kształcie kwiatka, więc proszę od, od razu dokonywać wyboru, tak? Druga różdżka w kształcie serduszka, on jest tak do góry nogami, ale chodziło o to, żeby lepiej było widać. I trzecia różdżka z taką kulą złotą na końcu. Trzy różdżki do wyboru. Proszę wybrać tylko jedną różdżkę. Ta tutaj środkowa ma jeszcze biedronkę. O, na tym serduszku jest biedronka. <laughs> Jak ktoś lubi biedronki, może wybrać. Więc y, trzy różdżki do wyboru, proszę jedną wybrać, a ja już tasuję karty. Dla każdej opcji będą po trzy karty, chyba żeby się okazało, że coś nieciekawego wyszło, ale jakieś, jakieś może niejasności czy coś, to wtedy dołożę kartę. Na razie po trzy karty. Zobaczymy, co to będzie. No więc dla osoby numer jeden, która wybrała różdżkę, różdżkę, różdżkę z kwiatkiem. Już tasuję karty dla osób, które wybrały różdżkę z kwiatkiem różowym, jak ktoś lubi różowy kolor. Różowy kwiatek. Jakieś zawieszenie tutaj na początku, no to czyli nie od razu Wam się to życzenie spełni, widzę, bo jeszcze słabości będziecie pokonywać. Czyli tak, najpierw macie okres zawieszenia. Jeszcze raz to mówię, ponieważ tutaj w tej karcie w ogóle chodzi też o to, żeby spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Czyli Wy tu niewłaściwie coś patrzycie i dlaczego Wam się nie spełnia? Bo Wy myślicie, że Wam się nie spełni, albo myślicie, że może trzeba spełnić jakieś warunki, których wcale nie potrzeba spełnić. Też tak może być. I chodzi o to, żeby spojrzeć na sprawę inaczej. Inaczej pomyśleć. Inne przekonania tu mieć. Zmienić przekonania przede wszystkim. Bo jeżeli Wy macie przekonanie, że coś Wam się nie spełni, bo jesteście za słabi, albo nie macie tyle pieniędzy, albo tam czasu tyle nie będziecie mieli, możliwości tyle, to Wam się to nie spełni, bo Wy macie takie przekonanie i Wy się sami ograniczacie. A jeżeli spojrzycie na sprawę z innej perspektywy, to może Wam się spełnić, bo macie tutaj asa.
Może Wam się spełnić, z tym, że jeszcze słabości są do pokonania. No akurat dwie karty takie wyszły, ale to są właśnie rady jednocześnie, bo z jednej strony pokazują sytuację, że o, coś takiego jest w Was, że nie, nie tak patrzycie jak trzeba, macie jakieś słabości do pokonania, które akurat w tym momencie warto by było pokonać, a mówimy o sierpniu, czyli w sierpniu popracujcie trochę nad swoimi, czy to słabościami, czy nałogami, bo nałogi są też słabościami, czy lękami, no przede wszystkim tutaj jakieś lęki, zahamowania są pokazane. Także nad lękami przyglądajcie się swoim lękom, czy one są uzasadnione, no bo z reguły nie są uzasadnione, ale chodzi o to, żeby im się przyjrzeć, zastanowić się, co po prostu popatrzeć swojemu lękowi prosto w oczy i, i po prostu da, poobserwować go, poobserwować go, on wtedy zmaleje. Przede wszystkim też zaakceptować go, cokolwiek to jest, zaakceptować, że to ma prawo istnieć. Jak zaakceptujecie, to to też będzie malało i wtedy macie tutaj tą szansę pokazaną, taką bardzo wyrazistą szansę na coś, jakieś spełnienie w materii. Macie tu szansę na spełnienie w materii. Nie wiem, jakie było wasze życzenie. A, to, to akurat tu na, na bok położę. Nie wiem, jakie było wasze życzenie, natomiast jeśli chodzi o spełnienie w materii, cokolwiek by to miało być, czy jakieś nowe mieszkanie, czy nowy samochód, czy coś, to wy macie na to szansę. Tylko nad tymi słabościami tu trzeba popracować i zauważyć te możliwości, jakie, jakie są, a wy ich w danym momencie nie widzicie. No i to, to, ta praca ze sobą tu jest potrzebna, ale spełnienie jest możliwe. Tutaj wyraźnie widać, że jest ta szansa bardzo, bardzo wyrazista. I teraz dla osoby z serduszkiem i biedronką. Serduszko czerwone, jak ktoś lubi kolor czerwony, biedronka czerwona. Dla tej osoby, czy się spełni jakieś życzenie lub jakaś rada może by była, lub cokolwiek, jakieś ciekawe potencjały na sierpień dwa tysiące dwudziesty już tasuję. Na sierpień. No tu będziecie pracować, czyli praca taka mm, z pasją będzie. Jeżeli o to Wam by chodziło, to tutaj praca z pasją. Będzie też transformacja, czyli duża zmiana nastąpi. Ale przede wszystkim chodzi tutaj o zmianę w Was, bo jeżeli, ja już to mówiłam dla byków dzisiaj, jeżeli zmieniacie siebie, zmieniacie automatycznie swoje życie, dlatego ta transformacja jest taka bardzo ważna. No i pójdziecie w stronę większego zadowolenia, pójdziecie dzięki właśnie tej transformacji, tu widać. Dzięki tej transformacji i dzięki również pracy, bo będziecie pracować i to, i to bardzo intensywnie będziecie pracować.
Także i nad sobą. Nie tylko w sensie pracy zawodowej, ale także i nad sobą będziecie pracować i pójdziecie w stronę większego spokoju, większego zadowolenia. No tu jest też możliwa podróż. Jeżeli ktoś marzył o podróży, no jest stateczek, prawda? <laughs> Jest stateczek. Także podróż jest też możliwa, ale przede wszystkim chodzi tutaj o pójście w stronę większego zadowolenia. Wyrównajmy troszeczkę, to może nam się energie też bardziej wyrównają. Dobrze, teraz <clears throat> dla osoby, która wybrała różdżkę z tą złotą kulą. <clears throat> Przepraszam. Zaraz tutaj wybierzemy karty, musimy potasować. I zaraz tu zobaczymy. Hmm. Energia odcinająca. <laughs> Ja chyba z tej strony będę kładła. Czyli od czegoś musicie się odciąć. No to już od razu rada jest. Albo załatwić sprawę urzędową, albo odciąć się od tego, co wam nie służy, coś załatwić, ogólnie coś wyciąć ze swojego życia. Czy to będzie miłe, czy niemiłe, no już nie będziemy w to wnikać. Czasami sprawy urzędowe są średnio miłe, ale jak to załatwicie, to tu macie możliwości już podwójne, czy to zarabiania, czy czegoś innego, tu jakieś dużo spraw jakieś będziecie mieli na głowie. Czy to będzie pozytywne, czy negatywne, zaraz zobaczymy, bo jeszcze jedną kartkę muszę wyjąć. A tutaj pod względem emocjonalnym, no to już na lipiec też ktoś miał. Dobrze, ale to jest jeszcze takie, wiecie, bo to, to jest osoba kochająca, osoba życzliwa, czyli to możecie mieć wsparcie tej osoby kochającej, życzliwej i tak dalej, ale ponieważ to jest takie jeszcze nie do końca jasne, to ja jeszcze dotasuję i ja jeszcze proszę o rezultat, rezultat waszych działań w sierpniu. Czy przybliżycie się do swojego, do realizacji swojego marzenia, czy jakiegoś pragnienia, czy jakiegoś celu, bo to jest jeszcze tutaj, owszem, jeżeli chodzi o pracę, możecie mieć dwa źródła dochodu, tak, bo tam było pokazane, o tu, dwa źródła dochodu możecie mieć, czyli tutaj by było pozytywnie oczywiście, pod względem emocji też wygląda pozytywnie, ale tu nie widzę jeszcze takich konkretów bardziej namacalnych, może, może jeszcze dodajmy jedną kartę, ale to już muszę potasować, bo to już teraz dodatkowa karta będzie, tak? I co tu jeszcze nam się pokaże? No tak będziecie trochę oczekiwać na te, czyli tak od razu wam się nie spełni to, co wy chcecie, bo trochę będziecie oczekiwać na te owoce swoich starań. Natomiast te owoce przy-, y, muszą do was przyjść, bo wy na to zapracowaliście. O, tu nawet było widać, że pracowaliście, czyli te owoce muszą w końcu do was przyjść. Ale czy one do was przyjdą w sierpniu? No to może jeszcze dopytam. Czy na pewno w sierpniu do was przyjdą, bo tutaj na razie czekacie. Widać to czekanie. No muszę tu dotasować, bo to jeszcze takie troszeczkę jest nie do końca jasne.
Czy owoce Waszych starań, czy jakiś no, upragniony cel zostanie osiągnięty w sierpniu? Jeszcze, jeszcze coś tu może się pokaże. No będzie ta radość, będzie radość. Czyli radość nastąpi w sierpniu. No z jakiego powodu to oczywiście dla każdego jest zupełnie innego, dla, dlatego ja nie chcę wyrokować, że, że, że koniecznie to będzie mm, z powodu związku na przykład. Natomiast skoro jest ta osoba kochająca, to może dotyczyć dla wielu z Was związku. Radość z, z nowego związku, czy radość ze starego związku, wszystko jedno z jakiego. Radość z miłości może jak najbardziej być, czyli tu pozytywnie by było. W sensie pracy to tu widać, było to oczekiwanie, tak, tam, ale możliwości pracy są. I to nawet dwa, jakby to powiedzieć, podwójne, tak, podwójne, czyli podwójne źródła zarobkowania, ale jest, ponieważ jest to oczekiwanie, no więc ja tu dodałam, jest, jest radość, czyli będzie radość. Celem realizacji każdego marzenia jest radość i ta radość się tu pokazała. O, oczywiście nie od razu, bo było najpierw oczekiwanie, więc tutaj proszę się przygotować na, na cierpliwość, uzbroić się w cierpliwość, bo jest najpierw pokazane oczekiwanie, dopiero ta radość jest później pokazana, ale jednak jest, jednak jest, czyli ogólnie pozytywnie, no, ogólnie pozytywnie, dobrze. To zdrówka życzę, do usłyszenia.